Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Siema, witajcie w kolejnym filmie. Zbliża się niedziela. Obiecałem, że będą filmy, to muszę coś nagrać. Aczkolwiek mam nagrane z pola, tylko brak czasu na montaż. Dlatego dzisiaj troszkę film mówiony. Będzie to szybciej zmontować. No i myślę, że zdążymy do niedzieli wrzucić. Idziemy po ósemkę. Będziemy ją podczepiać pod Joskina, ale to zaraz opowiem wszystko. Będziemy ładnie teraz odczepiać bednara. Bednara z tego względu, że do ósemki potrzebuję ósemkę do Joskina, bo będziemy wywalać obornik z porodówek i z namiotu, bo w namiocie już jest troszkę mokro, już mają z tego względu, że były trochę te boksy przeciążone bardziej niż powinny być, ale już troszkę poprzewoziliśmy te zwierzęta. No namiot był zrobiony z tego względu, aby troszkę było luźniej, <laughs> ale było tylko przez chwilę i znowu już wszędzie jest pełno. No ale to nic się już na to nie zrobi. No i też dzisiaj już nie będę ścielił. Blancik, czyli Kacper po południu przyjdzie. Uszykuje mu Joskina i będzie walczył w namiocie. Tam jedna osoba sobie da radę spokojnie, bo boksy są zamykane na połówkę, dzięki czemu można spokojnie sobie bez problemu Wywalać ten obornik. No a potrzebuję ósemkę, no bo tutaj Joskin ma kulę z małą kulą do sterowania tylną ośką, czyli do skrętu, a te zaczepy ma tutaj ósemka u nas. 7930 też ma ten zaczep, no ale nie chce mi się rozsiewacza odczepić, szybciej zdecydowanie zaczepić Bednara. 7920 też ma kulę z małymi kulami do sterowniczymi, ale no 7920 teraz jest na Vaderstacie, sieje kukurydzę. No to też nie ma takiej możliwości. I tutaj jeszcze Elita, czyli te 6080 też ma kulę, no i najprawdopodobniej podczepiłbym właśnie Elitę, ale jest na warsztacie, ponieważ tam poszło łożysko, co idzie do przedniego mostu na wale. No to już się drugi raz stało, albo trzeci, nie, drugi raz wiem na pewno, gdzieś tam nawet w filmiku było, jak holowaliśmy 6430 właśnie z podniesionym przodem w Elicie. No to właśnie było wtedy, jak poszło to łożysko. Teraz drugi raz się to stało. No i stoi na warsztacie rozebrane, części chyba są, tylko trzeba go złożyć, to tam Sławek z tym walczy. No i dlatego też został mi tylko najszybciej ósemka. No jeszcze jest 7730, który jest oczywiście cały czas z nami, bo wiele osób pytało, że go nie widać, no ale jest, ale nie ma tej kuli małej do właśnie skrętu ośką, ale będzie to miał założone. Także już nie będzie problemu, każdy ciągnik będzie miał tę kulę. No przez to też będzie można każdego podczepić. A Joskin właśnie ma tą małą kulę do sterowania tylnią ośką i tak samo ma też jedno podwozia na burgera, również jest z tą kulą do sterowania. No to nic, działamy. No i będziemy, troszkę dzisiaj wam ponagrywam i będziemy patrzeć, coś z tego skleić. Dobra, działamy. Udało się podczepić, ale było trzeba założyć inny wałek, bo RK ma inny wałek. No i był problem, ale na szczęście znalazłem taki wałek i udało się odpalić. Blancik już przyszedł, także będzie walczył z porodówkami. Wyrzucą porodówki, później wyjdzie na namiot, a ja się biorę za opryskiwacz. Trzeba go wypłukać. No i na pszenicę będziemy lecieć z opryskiem.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing.
Jesteśmy właśnie na polu. Działamy jeszcze jedno pole dzisiaj. No dzisiaj będzie koniec. I jadę spać. Jak widzicie, belka jest szersza. Mamy tutaj ścieżki na 28, belka jest 30. No siejemy na 28, bo jest czwórka siewnik. I tak nam pasuje najlepiej. No belka jest 30, no bo taki opryskiwacz mamy aktualnie, ale będziemy go zmieniać. No i raczej będziemy, już zrobimy to jak się należy. No teraz jest to wyłączane. Na szczęście mamy tutaj wyłączanie metrówek za pomocą komputera. Nie trzeba nic tam specjalnie przestawiać, jest to szybkie, szybkie wyłączanie. No ale wiadomo, jak to się jedzie przy płocie gdzieś na granicy, no to to już troszkę utrudnia. Jakoś dajemy radę i to się zrobi, ale wiadomo, że najlepiej jakby była 28. Pogoda dosyć dopisuje, wilgoć jest, troszkę popadało. W dzień już ładnie ciepło, jeszcze troszkę w nocy mogło być troszkę cieplej, ale już chyba w tym kierunku zmierza. Siewy kukurydzy już są na usługach. U nas zaczniemy na dniach. I tak sobie działamy w tym Baszkowie. Dorzuciłem obciążnik do 6/4, bo latała 6/4 latała z Rauchem. No i było trzeba coś dociążyć na przodzie. Ale nawet z pełnym UX-em ten obciążnik się przydaje, no bo 6/4 nie jest za ciężkim traktorem. No i dużo lepiej się jedzie, jak ten przód jest dociążony. Tutaj joystick ładnie podczepiony pod dźwignię zmiany biegów. Także mam go pod ręką cały czas. Też jest dosyć fajnie, komfortowo. No i 6/4 jest dosyć zwinna, nie to co Zetor 7211 oczywiście, bo Zetorem można było robić cuda. <laughs> Ale też jest fajny, zwinny. No dobra, no dzisiaj to pole kończymy. Zwijamy opryskiwacz. Lecimy na jeszcze jedno. A jeszcze jutro trochę nagram, jutro, czyli w sobotę. Myślę, że coś zmontujemy, albo Kuba szybko zmontuje, żeby na niedzielę ten film był.
Witajcie w sobotę. Lecimy właśnie na Rauchu. Lecimy z nawozem pod kukurydzę. Troszkę oprysk musi poczekać do wieczora, bo muszę teraz wysiać nawóz, bo Karol już ósemką z bednarem uprawia. Bo jutro będziemy siać u nas kukurydzę. Dzisiaj wróci chyba 7,920 z vaderstadtem. Jutro będziemy siać, dlatego większość pól już jest przygotowanych, tylko jeszcze troszkę zostało. To ładnie wysieje, Karol to uprawi. No i jutro już będziemy siać u nas kukurydzę. Dzisiaj tu na nawigacji mamy ogólnie dwa komplety nawigacji. Jeden mam tu 7930 do rozsiewacza nawozu, drugi jest 7920 do vaderstadta, do siania kukurydzy. No i przydałby się trzeci do ósemki, bo ósemka teraz jeździ bez nawigacji z agregatem, a wiadomo, jak to się ktoś nauczył wygody na nawigacji, zaś później ciężko, ciężko jest bez. No ale zobaczymy, może trzeci się dokupi jeszcze. Mam trochę do obsiania, teraz lecę z kizerytem, zaraz Kuba przyleci i ładowarką 541 z mocznikiem będziemy siać. Wysiejemy, będzie uprawione, później polecę do domu, mam 3-4 paszowozy do namieszania. Tam już chłopaki w domu ogarniają przy zwierzętach, ale wieczorem po południu muszę to namieszać. No i później na opryskiwacz. Mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj opryskać, to już będzie spokój. Kuba jeszcze weźmie drona, trochę ujęć ponagrywa. Mam nadzieję, że dzisiaj ktoś da radę zmontować ten film, bo ja nie wiem, czy dam radę, czy mi się będzie chciało, ale chciałbym, żeby w niedzielę coś tam się pojawiło. Może Kuba będzie miał chęci, to da radę.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, Fearless.